Czy światło widzą tylko oczy? Czy jest możliwe, aby inny narząd u człowieka również widział światło? Okazuje się, że tak. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku odkryto w oku melanopsynę. Jest to fotoczułe białko reagujące na zmiany barwne światła. Oznacza to, że melanopsyna nie jest związana z widzeniem, jest to odrębny fotoreceptor. W oku mamy pręciki, czopki, siatkówkę i inne komponenty oka, o których uczyliśmy się na lekcji biologii, ale one wszystkie mają funkcję kamery. Natomiast melanopsyna ma bezpośrednie połączenie z układem nerwowym i jest fotoczułym białkiem. To oznacza, że wykrywa zmiany świetlne związane z cyklem dobowym. Widzimy wykres melanopsyny, czyli w jaki sposób pochłania światło. Jej szczyt, czyli maksymalna czułość, na jaką reaguje, jest w zakresie barwy niebieskiej. Przerwana linia po prawej to wykres czułości ludzkiego oka. Jej szczyt jest w okolicach pięciuset pięćdziesięciu nanometrów, czyli w świetle zielonym. Podobnie jak pigment rośliny, czyli najlepiej widzimy zielony, natomiast słabiej niebieski, następny fioletowy i przestajemy widzieć w okolicach ultrafioletu. Z drugiej strony jest tak samo, czyli przestajemy widzieć w zakresie podczerwieni. Natomiast reakcja melanopsyny kończy się w okolicach koloru żółtego, a główny sygnał otrzymuje w niebieskiej i zielonej barwie. W dwa tysiące siedemnastym roku okazało się, że melanopsyna jest obecna również w skórze i tłuszczu podskórnym. I to wywraca nasze myślenie, jeśli chodzi o rytm dobowy, bo okazuje się, że skóra i tłuszcz podskórny również widzą światło. Czyli światło, które pada na naszą skórę, również reguluje rytm dobowy i nasz organizm na to reaguje. Czyli warto wziąć to pod uwagę, kiedy jesteśmy na zewnątrz. Warto odkrywać swoje ciało, aby dać naszemu organizmowi jak najlepszy sygnał, jaka jest pora dnia. Z drugiej strony e, warto rozważyć zakrywanie się odzieżą wieczorem, kiedy siedzimy przy sztucznym świetle w domu. Szczególnie dotyczy to kobiet, które chorują na Hashimoto, czyli niedoczynność tarczycy. Oglądając o drugiej w nocy film, bombardujemy sobie niebieskim światłem tarczycę. Jest ona umiejscowiona dosyć płytko pod skórą, więc niebieskie światło ma możliwość wniknięcia do niej przez skórę i pogorszyć jej stan. Mamy schemat dotyczący melanopsyny i światła. Po lewej widzimy jeden kanał, czyli klasyczne działanie oka. Postrzeganie światła poprzez fotoreceptory, pręciki i czopki, a na końcu mamy funkcję formowania obrazu, czyli funkcję wizualną. Po prawej stronie mamy drugi kanał. Powiązania między tymi kanałami jeszcze nie są do końca odkryte, bo są to dosyć nowe badania. Więc drugi kanał nie odpowiada za formowanie obrazu, tylko jest związany z regulacją rytmu dobowego.
Jest połączony z naszym układem nerwowym. Wpływa na regulację otwarcia źrenic, czyli reguluje intensywność światła, jakie wpada do naszego oka. Wpływa także na sen i regulację nastroju. Na następnym zdjęciu można zobaczyć dokładniej, gdzie i w jaki sposób ten mechanizm działa i przekazuje informacje do układu nerwowego. Niebieskie światło głównie wpływa na produkcję melatoniny poprzez funkcję melanopsyny, ale nie tylko poprzez oczy. Również przez skórę, o czym mówi badanie z dwa tysiące siedemnastego roku. Oczywiście oczy są bardzo dużym receptorem, jeśli chodzi o rytm dobowy, natomiast badania nad melanopsyną wykazały, że nawet jeśli człowiek nie otrzymuje sygnałów oczy, czyli na przykład całkowicie je zasłoni lub jest niewidomy, to człowiek nadal będzie re- regulować rytm dobowy przez skórę. Mamy artykuły, które mówią o tym, jak rozregulowane rytmy dobowe, czyli wpływ sz-, sztucznego światła o złych porach, wpływa na płodność mężczyzn i kobiet. Jest dosyć sporo badań na ten temat. Możemy również przeczytać o wpływie na zdrowie psychiczne czy A D H D. Są również kwestie zaburzeń lękowych czy depresji. Na PubMedzie, czyli w największej bazie danych z badaniami, możemy przeczytać, mm, to badanie z dwa tysiące siedemnastego roku, które potwierdza, że człowiek również widzi światło przez skórę. Ten artykuł również, y, ukazał się w Nature, jednym z najbardziej prestiżowych magazynów medycznych na świecie. Co ciekawe, w tym badaniu brała udział Zofia Czarnecka, czyli mamy swój wkład w światowe odkrycia. Szkoda, że w mediach cisza o takich dokonaniach, bo ważniejsze jest to, ile osób zginęło w zawalonym się budynku na drugiej półkuli Ziemi. Jeśli wpiszemy po angielsku melanopsyna w skórze w wyszukiwarce, to wyświetli się nam na ten moment sześćset dziewięćdziesiąt cztery badań związanych z tym tematem. Więc nie jest to wymysł jakichś pojedynczych badaczy. Mamy na przykład dokładnie wyjaśnione, w jaki sposób melanopsyna poprzez aktywację cieplną reguluje zegary w komórce. Każdy nasz zestaw genów jest poprzedzony jakby genem zegarowym, w jaki sposób go używać w czasie. Nie wchodźmy w szczegóły. Mamy badanie na temat wkładu melanopsyny w funkcje wizualne i niewizualne. To badanie jest z dwa tysiące dziewiętnastego roku, więc są to wszystko dosyć nowe sprawy. Natomiast liczba badań nad melanopsyną po publikacji w Nature z dwa tysiące siedemnastego roku poszła bardzo mocno w górę, ponieważ okazało się, że to nie jest tak, jak człowiek myślał, że widzi tylko oko. Odbiór jest bardziej rozproszony po całym organizmie. Mechanizmy regulujące rytmy dobowe są kluczowe dla wielu funkcji zdrowotnych, dla regulacji hormonalnej, dla nastroju czy dla kwestii psychicznych. Kolejny artykuł to autorzy Anna Stachurska i Tadeusz Sarna.
Regulacja melanopsyny i jej wpływ na kluczowe reakcje pigmentu światłoczułego, który nie ma związku z widzeniem. Czyli widzi światło, ale nie w sensie widzenia kamery, tylko obserwowania zmian spektralnych w świetle. Można zobaczyć, że melanopsyna to nie jest jakaś błahostka. Od dwa tysiące siedemnastego roku stała się w pewnym sensie przełomowa, jeżeli chodzi o regulację rytmu dobowego i wszystkie funkcje w organizmie. W tej chwili już wiadomo, że bardzo wiele aminokwasów jest fotoczuła, jest aktywowana przez światło. Dzięki nim możliwa staje się synteza niektórych neuroprzekaźników, takich jak serotonina czy tyrozyna, które są w mózgu. Wydaje się, że cała nasza biologia jest aktywowana i regulowana przez światło.
Jeżeli podobał Ci się ten film, to daj suba, żeby nie przegapić kolejnych ciekawych produkcji, daj łapę do góry, no i napisz komentarz, czy dowiedziałeś się czegoś ciekawego. Życzę Ci wspaniałego dnia i do następnego.